Tę zasadę, o której dzisiaj Ci opowiem, poznałem dopiero będąc mistrzem międzynarodowym. Jeżeli jesteś zainteresowany, o jaką zasadę chodzi, a gwarantuję Ci, że większość szachistów jej nie zna, to zapraszam Cię do dalszej części nagrania. Większość młodych szachistów, często nawet z drugą kategorią, widząc gońce na pierwszej albo ósmej linii, traktuje takie zjawisko jako oznakę braku rozwoju. Jednak wcale tak nie musi być. Ba! Czasami wręcz jedna ze stron celowo ustawia tak swoje gońce, aby uzyskać większą koordynację figur. I właśnie o takich sytuacjach będziemy dziś rozmawiać. Z uwagi na fakt, że gońce są figurami dalekosiężnymi, nie ma dla nich większego znaczenia, gdzie je umieścimy. Może to jednak mieć ogromne znaczenie dla pozostałych figur, zwłaszcza dla wież. Spójrzmy na pierwszą pozycję. W tym układzie nie ma dla nas znaczenia, jaka jest ocena pozycji. Ona jest mniej więcej równa, może z lekką przewagą białego, ale przypatrzmy się kolejnym posunięciom białego. Goniec D2, goniec F1, wieża A D1 i goniec C1. Zobaczcie, co dzięki temu uzyskują białe. Przede wszystkim uzyskują pełną koordynację. Te gońce, które strzelają bardzo daleko, tak, nie przeszkadzają swoim wieżom. Wieże są też gotowe, otwarte do przyjęcia jakiejkolwiek walki. Jest to doskonały układ dla tych czterech figur. Gońce, wieże, białe są gotowe absolutnie do wszystkiego. To czyni pozycję białego już dużo lepszą. Kolejny przykład. Białe stoją dużo lepiej, mają do wyboru szereg różnych posunięć. Natomiast zobaczcie, białe wykonują w tym momencie posunięcie goniec C1. Genialne w swojej prostocie, tak? Po co białe tutaj zagrały? Ano po to, żeby na wszelki wypadek goniec gdzieś tam nie był atakowany poprzez ruchy E4, gdzieś tam jakby hetman się przemieścił czarny. To pozwala białemu uzyskać taką pełnię szczęścia, pełnię koordynacji i jesteśmy znowuż, tak jak w poprzednim przykładzie, gotowi do podjęcia jakichkolwiek akcji i to przyczynia się do zwiększenia przewagi białego. Ciekaw jestem, czy wśród moich widzów jest ktoś, kto znał wcześniej tę zasadę. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu. Dajcie również znać, czy ten materiał przypadł Wam do gustu. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!